Dzień doberek widzowie, siemanko. Witam w kolejnym odcineczku Spellforce 2 Demons of the Past, Demony Przeszłości. I w tym odcineczku prawdopodobnie będziemy kończyć tę mapę. Tak wam się pochwalę. Dzisiaj byłem na komunii brata mojej dziewczyny. Tak strasznie się nażarłem, że od 5 godzin nie jestem głodny. Tragedia po prostu. Już mi brzuch. Tak po prostu. <laughs> Jest teraz 21:30, jutro mam do pracy na 6, więc nagrywam odcineczek i do spanka lecę. Dobra, tak jak mówiłem ostatnio, bierzemy sobie Airo, bo brakuje nam wojowników.
It's good to see
You too, Iroh.
Sariel has been acting strangely
Sariel zachowywała się ostatnio dziwnie.
tempered, a bit like your protege was before he left for Iron.
I'd rather not be reminded of him, Iroh. But do you think she's being controlled?
Czy myślisz, że ona jest kontrolowana?
To Sasut's will, and she was very close.
I really don't know, but I have kept an eye on her this last couple of days, and so should you.
No, miał na nią oko ostatnie parę dni i my też powinniśmy mieć.
I'm yours to command, you know that. My sword is ready, but so is Shay's magic. Are you sure you want me to join?
Yes.
Tak, Airo, chcę ciebie na pewno, bo jesteś panem wojownikiem. A dupa sraka, on jest szajkanem, a nie wojownikiem. Czy to jest... Dobra, to jest szajkano wojownik. Dobra, to spoko. To nie ma tragedii. Dajmy mu od razu dobrą zbroję. Dajmy mu od razu dobrą broń. Dajmy mu od razu dobry hełm. Akurat hełm ma dobry. Dajmy chłopu dobrą tarczę. Dajmy mu dobry medalion jakiś, co on nie ma żadnego, dobra. Damy mu takie coś, albo takie coś. Nie, Ice Magic Damage, a to w sumie dupa. Dajmy mu pierścionek, taki, no i taki, innego wyboru za bardzo nie mamy. I teraz na lejkę byśmy założyli sobie to, co mówiłem ostatnio. Ten taki zarąbisty kostur, co kupiliśmy u handlarza. Tak, Rock Projectile. Mega duży damage to będzie robiło. Ona jeszcze ma tu Fire. Aha. Dajmy jej to Fire Magic Damage. Zbroję ma super. I na Elejnę była różdżka chyba na leczenie, prawda? Czy już założyłem jej? Tak, już założyłem jej tą różdżkę, no. Ale był medalion na leczenie, tak. 20% healing power. Dobrze. Quick save w takim razie i lećmy, lećmy.
Good.
Miałem polecić na sam dół, jeszcze pogadać z tą babką. Wejście. <gasps> Szejka! Szejka tu akurat biegła i uciekła. Widzieliście to? Obraziła się na nas, że jej nie wybraliśmy. Smuteczek.
Elen's blessing.
Elend's Blessing, Shaikan. Naprawdę i nic... Aha, Jezu, bo tu jest ta wywerna jeszcze, tu ją trzeba chyba też zabić. No szlak jasny mnie trafi chyba zaraz. Chodź tu, smoczku. Jorbalu, Jorbalu, chodź tu do mnie.
Good.
Jorbaliksie. Mogę na ciebie już wejść? Mogę cię osiodłać? Osiodłany jest, dobra. Więc lećmy na wiwerniaka.
Go over there.
Wiwerniaka, pancerniaka. Mam nadzieję, że żadnej skrzynki nie ominąłem. Jak ominąłem, to wiadomo, piszcie, jak będzie można, to wrócę. Dobra. Zejdźmy ze smokowca naszego i róbmy tak. Aha, nie, to się używało bez celu. Aha, i była odporna? A nie. To teraz trucizna i krwawienie i HP samo schodzi, podejrzewam, tak? Tak to powinno działać, no. Okej. No wygląda to dobrze. Takie kurcze krwawienia różne i... Dokładnie taki sam damage bije to.
Yes.
Jest dwa koła expa, więc podejrzewam też, że teraz będę mógł do entrance'a się cofnąć. A, i smok tu został, dobra.
Yes.
Smok niech tu od razu leci. Fajnie wiedzieć, że smok też się teleportuje. To przydatna informacja.
Elen.
No poważnie, dalej nie mogę z nim pogadać? Clear the way to memory banks. To na pewno nie chodzi o to. Banki pamięci są... No tutaj jakby, o to chyba chodzi. O to albo o to. To wszystko jest wyczyszczone już. To nic, to będzie side quest w takim razie nie zrobiony, trudno. Jeśli Marek wiesz, jak to zrobić, to mi daj znać, może też tu wrócę.
Yes. Yes.
Chyba że chodzi też o zabicie tych golemów, no ale pamiętacie, one się rozpiły od nowa, no nie? Po zabiciu, więc z tym nie robiłem nic. Tutaj mam stanąć? Aha, puzzle TTT. Dobra. Marek mi to na filmie też pokazywał, jak to zrobić, a ja bym sobie zaczął po swojemu. Wiecie, że ja takie zagadki logiczne bardzo lubię. Kurde, mam nadzieję, że nie ominąłem żadnej skrzynki. Tu, tu. Aha, to się już nie pali, bo to już aktywowałem wcześniej, czy co?
Co jest? Zapaliły się wszystkie. Przepraszam bardzo, czy to nie właśnie miało nie być tak, że miały wszystkie zgasnąć? A tu się robią plamy krwi chyba, widzicie? Czekajcie. Nie, to plama tu była w tym miejscu chyba. Ale to strasznie głupie są te puzzle, w sensie żadnego sensu nie mają. No, teraz się zapalą z powrotem. Tak, ta plama krwi dalej jest. O co chodzi? Do którego nie podchodzę, to ten gaśnie po prostu. Czy nam mówi tutaj... Czy nam mówi jakoś ten pentagram? W jaki sposób to mamy robić? Zobaczmy na misję. Może możesz znaleźć jakąś wskazówkę to this on one of the many memory cards you found. Co? Na jednej z kart pamięci możemy to zrobić, ale co myślicie? Bo tutaj są jakieś cyfry, ale to raczej nie. Serio? Co, bawimy się w to? Pobawmy się w to. Aha. Nie mogę z tego już korzystać. No po prostu fantastycznie. Po prostu fantastycznie. A tam mogę jeszcze wejść? Tutaj bym mógł wejść. O, Sariel tu jeszcze jest, o.
What do you want? At your service.
Zapomniałem sobie o nich. Czy ja tu mogę jakoś wejść i pogadać z tym ustrojstwem? Czy chyba raczej już nie? Chyba że może... Czekajcie, czekajcie. Chwila, moment. Mamy takie coś jak dziennik. On zawsze był... Log tutaj, o. Mind Probe. To nie. To właśnie chodzi stricte o ten memory bank.
Ja, przecież to były straszne ilości tych informacji, pamiętacie? A jakbym sobie to jakoś, da się to skopiować? Jakby się dało skopiować cały tekst jakoś. Kurde. Kichnę. A, dziękuję. Jakbym sobie tu mógł całe skopiować, do czatu GPT wkleić i żeby mi znalazł w tym jakieś informacje o kolejności czegoś. Kain. Tu był ten questik. Jest mega dużo tekstu. Strasznie dużo. Sariel i Airo. Shudai i Sariel. Memory Bank. Tak, mamy tu karty. Pierwsza była ta z potwora. Tu jest początek. O Jezu, tak nie będzie. Mogę strzałkami to przesuwać? Nie mogę. A S, W, S, A, D też nie. Scrollem. Scrollem leci od razu dużo. Dobra, muszę tak ręcznie. To Monster 2. Shadow. I discovered an interdimensional rift today. Mamy to. In one of the back rooms. Odd, dziwny. Pokryte jest zaklęciem i uwiązane zaklęciem i uwiązane zaklęciem do substancji w czterech koldronach wokół tego. Extinguishing, czyli gaszenie ogni w poprawnej sekwencji zrzuci tu zaklęcie. Dobra, i to na Memory Card Shadow 0213 jest numer 0. A jak się to liczy? 0, 2, 1, 3. 0, 2, 1, 3. Powiedziałem taki symbol znaku Yrden wiedźmińskiego. Karta Kaina. Tak. A, P, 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 P. Tu jest o Kainie i Sariel. Sariel i Sariel.
Ja pierdzielę, przecież to jest absurd jakiś, absurdalny. Tu kolejna z Kainem jest. Powaliło ich całkiem. Memory card Kaina kolejną używamy. Jezus, zwariowali całkiem. Przecież to jest trudne. Tu jest ten Mind Probe. Jezus. To było 0213. Nie wiem, numer tej karty 0213, prawda? Jakby to było 1, 2, 3, 4, to 0, 2, 1, 3. Zróbmy tak, jeśli to siądzie, to chapeau bas naprawdę dla mojego zmysłu zagadek. 0, 2, 1, 3. Mówię, jak to siądzie naprawdę, to ja jestem pełen podziwu dla samego siebie. Że tak bym za pierwszym razem strzelił i trafił. 0, 2, 1 i 3. No, uwaga. No i co się wydarzy? Dupa się wydarzyła, nic się nie wydarzyło. Kurde. Wiecie co? Ja sobie sprawdzę z Marka filmem teraz. Na odcineczku sobie sprawdzę z Marka filmem. Gdzie ja to miałem? Tutaj. P, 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 P. Gdzie są te filmy Marka? Gdzie one są? Już wiem, gdzie są. Tutaj je mam. I na końcu są te kauldrony, tak?
O, jeszcze jak będzie potrzebował części spustoszenia zbroi, to one są pod tymi wieżami.
Właśnie.
Widzisz, tu takie zbroje będą ci się wtedy świecić. To są te spustoszenia.
Zbroje spustoszenia, ciekawe.
Potrzebował przechodzić nether, czy do Królestwa Cieni. Tak, poprawnie.
Dobra, tutaj jest to.
Tu Aktus Sariel walczysz. Pokonujesz to, idziesz tu.
Dobra, tak.
Musisz tu aktywować te ognie, czy tam zgasić. I tak, moja kolejność taka, poprawna. Ta, później jest ta, ta i na końcu ta i przenosi cię do Królestwa Cieni.
Okej. Okej, wy nie widzieliście, ale słyszeliście. Ja wam pokażę. Kolejność jest taka, że najpierw idziemy do tego, do tego, do tego i tego. Czyli jakby 4, 3, 1, 2. Ale czy to ma jakiś kurde sens? Z tamtych odpowiedzi? Łamigłówki?
Yes.
4, 3, 1, 2.
Good. Good. Yes. Good.
No już nie wnikam w to. Jakbym pewnie głębiej poszukał, to by się udało.
Yes. Yes.
Tak, Boiling Hot, mamy to.
Yes. Yes.
To nas przeniesie od razu samo? O kurde, patrzcie, co się dzieje z kolorami. <gasps> Nie, nie przenoście mnie jeszcze. O, dupa, od razu samo poszło. O kurwa, The Phoenix Guardian, dobra. Mój drogi przyjacielu Dariusie. Jestem wdzięczny za wszystkie twoje informacje. Oczywiście będę trzymał księgę w bezpieczeństwie, bezpieczną. Mulandir pasuje mi idealnie. Nie czytałem twojego rozdziału o wymiarze cienia. Ta pamięć, nie to wspomnienie boli mnie bardziej niż jakakolwiek inna rana, którą kiedykolwiek otrzymałem w bitwie. Będę szukał kolejnych listów od ciebie. Twój sługa, Strażnik Feniksa. Co tu się kurka dzieje? Ktoś mi to wyjaśni? Dlaczego jakby...
Yet another transportation without warning.
Nie wiem.
You knew a rift was there and that it would open when you deactivated the spell.
Właśnie.
I suppose so. This place, what is it?
This must be the Shadow Realm, Shaikan.
How can you tell, Lorkane?
When I died, there were thousands of shadows standing around me.
Kiedy zginąłem, tysiące cieni stanęło wokół mnie. Wierz mi, orku. Wiem, jak to uczucie i tutaj jest takie samo.
Strange. I can't
To jest dziwne. Nie mogę czuć
anymore.
Nie czuję więcej boskiej magii, tak jak czułem tam.
Carrier telling me about
Pamiętam strażnika dusz mówiącego mi o cieniach jako istoty z innego wymiaru.
beyond the... So the god. Odd, then, that they would hide one of the here.
Dziwne.
We are not entirely powerless here, my friend.
Ukryliby się coś tam, coś tam. Jesteśmy tutaj w pełni bezsilni, mój przyjacielu.
Yes.
Och, to znowu ty. Tak, to ja, Szajkanie.
And since your flying seal detector doesn't work around here,
I odkąd twój latający detektor pieczęci nie działa, to musisz szukać samemu?
What do you suggest?
Co sugerujesz?
find someone who can guide you through this realm.
Znajdź kogoś, kto może poprowadzić cię przez wymiar.
Bombard you with useless quests, demanding that you carry them out
Będzie dawał ci mnóstwo pytań, żądał.
where the seal is.
Ojejku, muszę zrobić cięcie, bo to mi telefon dzwoni, sorki. Jestem, moi drodzy, sorki, musiałem odebrać, bo dzwoniła teściowa. Po komunii dzisiejszej. Sprawy jeszcze trzeba było dogadać. <laughs> Smoczek mówi, so what we need to you. Więc po co cię potrzebujemy?
I can tell.
Mogę powiedzieć przez orka,
Fooled or treated honestly.
że kiedy jesteście ogłupiani lub traktowani uczciwie.
Exactly, yeah.
Dokładnie, Keanie, dokładnie. Jezus, ale akcja. Dobra. Ale muza, ej. Ej! Patrzcie, bo to jest ta sama mapa, tylko że inny... <gasps> Bo to jest ta sama mapa. Czaicie to? Ej, ale muzyczka. Ale kurna muzyczka. Co to jest za miejsce, ludzie święte. Chrystuniu.
Good. Good.
To może o tym właśnie Marek wspominał, że mają być jakieś spustoszenia, jakieś zbroje spustoszeń.
Yes.
Koło tych. Ej, tu jest normalnie kwatera główna. Będę walczył chyba z demonami, tak? Poziom 22, mocne. Ja cienia, będzie tu balladyna? Jest. Ja cię, to jest normalnie balladyna. Rany boskie ciary mam.
Good.
Normalnie mi dreszcze takie mega mocne przeszły.
Yes.
Od tej muzyki i tego wszystkiego. Robię quick save.
Yes. Yes.
To jest ta sama mapa, no masakra.
Good. Good.
Mamy naszego Shadow Warrior.
Is as the first shadow foresaw.
You! Where is my daughter?
Ty, gdzie moja córka?
Craig, please.
Craig, proszę.
This monster knows what happened to my daughter.
Ten <laughs> monster wie, co stało się z moją córką.
Tell us. It's in this realm.
Szczęście i mam nadzieję, że nam powie. Jesteśmy gościami w tym wymiarze, więc proszę uspokój się.
Keep calm. You will get all the answers you seek,
Dostaniesz wszystkie odpowiedzi, których poszukujesz, Craigu, w odpowiednim czasie. Po pierwsze, muszę dać wam dwa zadania.
Craig, in good charge you with two quests.
What did I tell you?
Co ja ci mówiłem?
No authority here, God of Destruction.
Wow, co mu powiedział? Nie masz tu autorytetu, nie masz tu władzy. Bogu destrukcji. To jest miejsce, gdzie światło Aonira nie świeci. <laughs> Ja pierdolę!
Oh, I'm trembling.
O, trzęsę się ze strachu.
Your brother, Arion.
Twój brat Ereon prawie wykrwawił się na śmierć. Musiałem go ratować. Jezu, on mówi o kampanii Feniksa. Musiałem go ratować. To samo mogłoby stać się tutaj tobie. I wielded the Shadow Blades. Dzierżę ostrze cienia, broń nie z tego świata. Myślisz, że jak zabiłem Fialdark? Ja pierdolę. Nie.
A weapon not from this world.
To jest grane.
How do you think I killed your Field Dark?
Really? So why haven't you
Naprawdę? Więc dlaczego nie zabiliście Zazuta w ten sam sposób?
the same way?
I would have, had not the first shadow
Zabiłbym, ale... Not the first shadow rule that must not interfere with the... Ja pierdzielę, zabiłby, ale jakiś pierwszy cień zarządził tak, że nie możemy, nie wolno nam ingerować w konflikty na EO. Z wyjątkiem, jeśli pakt z Norkainami nam pozwoli.
affairs of Io, except that which the pact with the Norqain allows. You mean you could have eliminated Zazuta?
Masz na myśli to, że mógłbyś eliminować Zazuta, ale twój lider zabronił.
The leader forbade it. The ways of the shadows are not the
Drogi cieni nie są drogami świata. Jesteśmy różni, inni na wielu płaszczyznach.
Let's get my daughter and the seal and leave this place.
Więc weźmy moją córkę i pieczęć i opuśćmy to miejsce. Nienawidzę tego nastawienia.
Do you hate that we are different?
Nienawidzisz tego, że jesteśmy inni?
Killed you.
Lub to, że mój lud cię zabił?
To pick a fight with our shadowy friend?
Czy ktokolwiek inny tutaj chce walczyć z naszym cieniowym przyjacielem? Jorbal, Sariel, Kain?
Sariel?
A to nasza postać z Zakonu Świtu, znaczy z kampanii Feniksa.
I'm not
Nie jestem twoim przyjacielem, Szajkanie, ale... Obey to command the... Nie jestem twoim przyjacielem, Szajkanie, ale... Obey? Sam to słowo. Kurna! Ale odwołuję, odrzucam
I obey the command.
przewodzenie pierwszemu cieniowi.
You're not making it easy.
Nie ułatwiasz. Próbuję być dyplomatyczny.
I hated.
Nienawidziłem dyplomacji, kiedy byłem runiczym wojownikiem. <laughs> Ja pierdolę. To dlaczego myślisz, że wciąż bym ich lubiał?
You think I'd like them now? <sighs> Just
Po prostu powiedz mi, jakie zadania muszę wypełnić, aby zdobyć trochę odpowiedzi.
get some answers. Very well, Shaikan.
Świetnie, Szajkanie.
Two tasks.
Mam dla ciebie dwa zadania.
When Malekith
Kiedy Malakaj po raz pierwszy odkrył ten świat, próbował
realm,
pobrać energię z tego wymiaru przez aktywowanie kolektorów z adamantium. Adamantium to jest ten sam surowiec, którego pozyskiwali ludzie z Celestiala Tiamuta w Marvelu. O? Jednakże wiedział, że adamantium jest fatalne dla cieni, śmiertelne dla cieni i
he knew and could not be.
nie może być dotykane przez nikogo z naszego rodzaju.
This part of the shadow.
Ta część wymiaru cienia jest bardzo... Królestwa Cienia jest bardzo blisko do twojego wymiaru, więc efekty kolektorów były minimalne, ale były one aktywne przez ponad milenium do teraz i może
But
uszkodzić cienki materiał pomiędzy naszymi światami. O ja cię kręcę!
for over a millennia now, and might damage the thin fabric between our worlds. How do I deactivate?
Jak mam je deaktywować? Po prostu absorbuj energię przez dotykanie ich.
Absorb.
This will mean certain death.
To oznacza pewną śmierć.
You're a Shaikan, aren't you?
Jesteś szajkanem, prawda?
Deal.
Więc chyba nic wielkiego.
And you thought I was cruel.
<laughs> A ja myślałem, że to ja jestem okrutny, powiedział nam Ulm.
As a side effect of Malekith,
Jako efekt uboczny tampering with our, jakby igrania z naszym wymiarem, naszym królestwem, kilka kreatur demonicznych i demonicznych dostało się do naszego świata.
several demonic
Zostały wprawione w szał w tym wymiarze i muszą być zabite. Chodzi pewnie o tamte demony, co są na dole.
are driven mad in this dimension and must be killed.
And you couldn't by any chance them?
I nie mógłbyś przypadkiem zabić ich sam?
Our kind relies on stealth, not
O, nasz rodzaj polega na stealth, na niezręczności, tylko stealth, na niewidzialności tego typu coś. Nie na sile, łowco.
hunter. Yes. Why risk your own life?
Tak, po co ryzykować własne życie, kiedy masz gości chętnych podjęcia tego ryzyka?
Report back.
Wróć do mnie, kiedy ukończysz swoje zadania.
Tasks. City to the south.
Będę w naszym mieście na południu. Ludzie, co tutaj się wyprawia? Just tell me what is going on. Mamy robotników naszych. Oj, fajna ten. Mamy koszmary. Dobra, generalnie robimy sobie niewolników. Działamy, lecimy. Chrystusie. To jest jakaś masakra po prostu, co tu się wyprawia.
Yes.
Chodźmy tu, bierzmy nasze jednostki tu. Nie, ja I got no words to say. To jest jakiś kosmos. Tu są te kryształy, które musimy dotykać. Tu mają być gdzieś pod tymi wieżyczkami, wspominał Mister Marek.
Kurde, no będę tego jeszcze szukał. Dobra, nieistotne. Tamto coś do spustoszeń, jakiś będzie questik, podejrzewam. Kamierdolec, tutaj też kamierdolec. Bolec, stolec, kamierdolec. Aha, i możemy tylko Shadow Upgrade sobie tu zrobić, rozumiem. Lecą pierwsze już skrzydlate demony. Ognisty demon, coś tam, coś tam. Z kim on walczy? Serio? Z zabójcą? Dawać ich. Jeps. <laughs> Haha! Siła, bitch. Harpie teraz jeszcze dupniemy. Patrzcie na to. Łup. Dam radę? Jeps. No i to mi się podoba. To właśnie jest moc cieni. Potężne skurczybyki. Tutaj to i tutaj to. Miejmy sobie wszystkie surowce, bo to zawsze się przydaje. Masakra. Dobra. Myślę, moi drodzy, że na tym etapie robię quick save'a i żegnam się z wami. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Lecę się myć i spać. Jutro na 6 do pracy. I tak się nie wyśpię. Dziękuję za uwagę raz jeszcze. Trzymajcie się i do zobaczonka w kolejnym odcinku. Wow, ale się dzieje.